Panie proszę.
Nie wygłupiać się do tyłu!
Tą całą grupę.
Ale ja zaraz uciekam! Zaraz!
Dobrze idzie. Lepiej. Dobrze. Brawo.
Brawo, proszę Państwa, nagradzamy oklaskami i proponuję. Aha, jeszcze jest jeden, przepraszam.
Przykryję cię kapeluszem. Nie chcę, ale muszę, bo jak patrzę na twą męskość, to czuję się anielsko.
Bardzo dziękujemy.
Proszę, nagroda. Erotyczny wazonik. Proszę sobie włożyć do wazonika, co tam się chcesz, kochanie.
E, proszę Państwa, e, zwróciłabym uwagę na jeden szczególnie e, erotyk e, Ireny, mianowicie gdy U T W świntuszy, to na głowach może kapeluszy. Bardzo fajny. E, I teraz e, nasza Kasia kochana, proszę bardzo.
Masz super kapelusz. Dzisiaj jestem bez kapelusza, więc hulaj dusza. But, więc kapelusz i hulaj dusza w kapeluszu.
Słuchajcie, czternastego czerwiec dwa tysiące dwunastego. Oni skończyli dzisiaj ileś lat. Razem mają dużo, pojedynczo mało. sto lat! sto lat!
W dwóch kategoriach, kapelusz damski, kapelusz męski. I tak jak zapowiadaliśmy, dwie, trzy pierwsze nagrody za pomysłowość, niekoniecznie urodę oraz wyróżnienia. Bardzo proszę o werdykt członka jury.
Proszę Państwa, jury w składzie tu obecnym, czyli
Ja nie wiem.
Jadwiga Kordziadosz i gdzieś tu się plątał jeszcze Rysiu Krasowski, ale się nam schował. Więc to jury, proszę Państwa, podjęło się właściwie rzeczy niewykonalnej.
Ponieważ jak człowiek popatrzy po wszystkich głowach większości, wszyscy macie kapelusze wspaniałe, jeden przez drugiego, bardziej pomysłowe i naprawdę był to wybór ogromnie, ogromnie trudny. Pokonaliśmy te trudy. Pierwsze miejsce, no nie powiem, że o kilka długości, zajął w kategorii kapelusz męski Tomek Bukły.
Uścisk prezeski, pani prezes, prosimy tutaj.
W kategorii kapelusz damski pierwsze miejsce pani Mirosława Sokołowska. Drugie miejsce w stroju męskim Jan Tchórzewski. A wiecie Państwo za co? Za odwagę bycia kobietą.
Bardzo proszę, pan Tchórzewski. Ja dam, daj dyplom.
Dyplom.
Panie Janie.
Ela Józefowicz. Trzecie miejsce. Trzecie miejsce w kategorii kapelusz męski Eugeniusz Józefowicz.
Kolejne wyróżnienia, bardzo proszę.
I te wszystkie wyróżnienia są ex aequo. To nie jest lepsze, gorsze, wszystkie są piękne, ale w jakiejś kolejności muszę przeczytać.
Wyczytane, bardzo prosimy tutaj do nas. Będzie czas dla fotoreporterów i będą dyplomy i będą nagrody. Bardzo proszę. No bardzo prosimy tutaj, proszę się nie obawiać o nic. Proszę bardzo, tutaj, do, tutaj prosimy. Tu, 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 tu. Proszę, proszę, tu, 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 tu.
Magdalena Piwko, która to pani?
Tutaj poprosimy, tu poprosimy, bo chcemy popatrzeć, jakie to kapelusze. A więc pani Magdalena Piwko, pani Elżbieta Dąbrowska. Kapelusze.
Skok bok, hop, hop, zamiana miejscami i hop, hop. Raz, dwa i skok, bok. Zamiana miejscami, skok, partnerami zamiana, do przodu i do jedna osoba. I raz, dwa, trzy, cztery. Teraz dobrze było. Tyłem, przodem i skok, bok. Zamiana miejscami, skok, partnerami zamiana. I raz, dwa, pilnować się. Oklaski, oklaski, zobaczcie, tyłem, przodem. Idziemy i skok, bok. Zamiana miejscami i skok, bok. Zamiana partnerami i raz, dwa, trzy, cztery. Energetycznie i tyłem. Raz, dwa. Mikrofon! Lecz my mamy coś, co byście wyciągnięci. To jest wasza wasza siła. My kobiety, choć na dupie mamy dla was jedną broń.
Seks appeal.
To nasza broń kobieca.
Seks appeal.
To coś, co was podnieca. Dzień, trzy, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy, to i raz. Jeden uśmiech jest nami, graj już Najbardziej głos od razu serdecznie, serdecznie słaba płeć, a jednak najsilniejsza, słaba płeć, a jednak najsilniejsza. Pięć, trzy, dwa, trzy,
Przechodzimy w lewą stronę. Krok w bok i już idziemy. Poleczka i poleczka. Cztery, ale nie wyszło. Haczyki, haczyki, haczyki w bok. Przejście w bok, tu chodź. Raz i dwa, raz i dwa. Cztery kroki zwykłe, haczyki, haczyki. W lewą stronę wszyscy, swoją lewą.
No i co? To za Dobrze.
A tutaj coś leży. To nie mój.
To ten odpada, co
Jeszcze jedna próba.
Dobra, jeszcze jedna.
Chwileczkę, chwileczkę, niech pan głośno mówi, cisza.
Uwaga, uwaga.
Którą?
W lewo.
O, tutaj leżał. Tam leżał.
W prawo. Właśnie.
Już każdy o tym wie, że ty też kochasz mnie. Więc wszystkim na złość przetańczmy tę noc, bo życie jest. Ja za tę noc chętnie oddam pięć najpiękniejszych lat. Nie liczę dni, to szczęście swe śni. Stąd taki gest dzisiaj mam. Przetańczyć z tobą chcę całą noc, wirować jak twój cień cały.
Na pana Stanisława i na te rozbawione dziewczyny. I jedziemy pociągiem, kochani. Jedziemy.
Nic nie robić, nie mieć zmartwień, chłodne piwko w cieniu pić, leżeć w trawie,
Jedziemy, kochani, ale to nie taki polski pociąg do Wrocławia, który jedzie osiem godzin. Pędzimy jak T G V.
nic nie robić, mieć nałogi, bumelować gdzie się da, leniuchować, świat całować. Dobry panie, pozwól nam.
I razem głośno!
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Pierwsze miejsce Radosław Świątkowski, wyścig cieśli. Odchodzi od nas słynny malarz Władziu Niedzielski.
Kochani, zapraszam na parkiet. Śpiewamy i tańczymy. Śpiewamy, bo znamy, a tańczymy, bo lubimy. Dziabniemy jednego, kochani, nie ma co siedzieć. Siedzieć można w Zielonej na Łużyckiej. Tutaj możemy się bawić.
Ostrzyż sobie smak. Tata z piwkiem sobie leżąc mówi tak: ech mała, nie szalej, bo masz szesnaście lat. Za wcześnie na bale, na kluby przyjdzie czas. Ty się nie baw zapałkami, bo cię smaży żar. Siedź w chałupie wieczorami, kiedy dusi bal. Ech mała, nie szalej, za testem goni test. Takie życie mała, takie jest.